Siemaneczko, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak obiecałem, pokażę wam pierwsze co SQ5, które sobie oklejaliśmy w macie, czyli mroziliśmy ten samochód. Auto oryginalnie jest z połysków, Daytona Grey kolorze i sobie zamrażaliśmy. No wygląda oczywiście zajebiście. Ja jestem osobiście fanem mrożenia lakierów, a jeszcze Daytona Greya to już w ogóle, bo naprawdę elegancko to wszystko gra. Samochodem, który wam pokażę w tym odcinku, jest Cupra Terramara. I też sobie mrozimy. Mamy czarny lakier i będziemy sobie mrozić. W zasadzie już tam chłopaki działają. Zaraz będziecie mogli oglądać, jak to sobie robimy. Kleimy jeszcze Audi Q7, w zasadzie już oklejone jest, stałe wykończenia i tak dalej. No ale nie będę wam pokazywał, bo tak umówmy się, jak kiedyś wam powiedziałem, że zrobimy sobie serię z pojedynczych samochodów, no to będę takie najciekawsze auta wam chciał pokazać. A jeśli chodzi o Cuprę Terramar, no to robiliśmy już jedną sztukę, ale robiliśmy ją w połysku, a pierwszy raz będziemy robić sobie właśnie mrożenie na niej i myślę, że będzie to fajnie wyglądać. Już jest efekt imponujący, mimo że jest dopiero kilka elementów oklejonych, ale naprawdę będzie to elegancko się działo i będzie nieliczna na drodze, która właśnie będzie miała takie wykończenie jak mat. Przechodzę do pokazywania wam SQ5.
Moi drodzy, zimnica się zrobiła niemiłosierna. Bardzo szybki spadek temperatury. Nie wiem, od czego to zależy, no ale niestety. Za mną stoi Cupra Terramar, którą sobie oklejaliśmy. Robiliśmy sobie mrożenie lakieru, a mianowicie na lakier wpadła folia Titan Matte, Safety Titan Matte. Elementy szare, które możecie zobaczyć z zderzaku, reflektory przód, tył, elementy piano black, oczywiście folia w połysku, Safety Titan Pro. I powiem Wam tak, no auto jest jeszcze niegotowe, ale chciałem Wam pokazać, jak to się prezentuje na dobrą sprawę w tej chwili. Parę bąbelków jeszcze jest, gdzieś trzeba jeszcze coś dogrzać, nabłyszczyć opony, zakręcić rejestrację i tak dalej. Jakieś takie delikatne wykończenie nam zostało, ale tak czy tak zostawiamy sobie ten samochód, dopiero po weekendzie go będziemy wydawać ze względu na to, że właśnie bąbelki, które są pod folią, to jest woda. I ona sobie odparuje. Mamy akurat 2 dni na to i myślę, że sobie spokojnie to odparuje. Folia się nam dociągnie, a jeśli nie, to zostanie nam powiedzmy taki szary bąbelek, którego sobie wykujemy i nie będzie w ogóle po nim śladu. Pokazuję Wam, jak ten samochód się prezentuje na dzień dzisiejszy. Myślę, że w następnym odcinku, jak sobie zacznę, to pokażę Wam, jak się prezentuje już gotowy. No ale jest petarda, moim zdaniem. Zarąbiście ten samochód się prezentuje w macie. I tak jak Wam mówiłem na początku, myślę, że to będzie taka jedna z niewielu właśnie matowych Cupr Terramar. Swoją drogą bardzo fajny samochód, bardzo ciekawy. Tutaj ja Wam tylko dopowiem jedną rzecz, bo, że tak powiem, nasza inwencja twórcza, jeśli chodzi o ten element, o ten tutaj, on jest ogólnie w piano blacku, czyli w tym, co jest tu i tak dalej, ale postanowiliśmy go zamrozić, bo jeśli byśmy zostawili go w piano blacku, to tak jakbyśmy zapomnieli, że tak powiem, coś okleić, nie? I myślę, że to mrożenie naprawdę gra po prostu w całości i super to wygląda.
Jest charakter. Bardzo mi się podobają ogólnie matowe lakiery, matowe wykończenia folią PPF. Możecie zobaczyć, każde przetłoczenie jest widoczne w tej chwili. Mamy to załamanie światła i wszystko nam elegancko jeszcze bardziej jest uwydatnione. A w tym samochodzie, umówmy się, jest naprawdę sporo takich przetłoczeń. No jest charakterek, jest charakterek, naprawdę. Poniedziałek wam jeszcze ogram przed wydaniem tego samochodu. Już powiedzmy bez tych bąbelków, z zakręconymi rejestracjami, z ładnie nabłyszczoną oponką i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Zapraszam Was na nasze media społecznościowe Detailing Crew Warszawa. Tam możecie sobie zobaczyć, co w każdej chwili robimy. Czy może nie w każdej, a w danej chwili robimy. No i zapraszam oczywiście też na media safety. Zapraszam do skorzystania z naszej folii. Jeśli prowadzicie studio detailingowe, oklejacie samochody PPF-em, no to skontaktujcie się z nami. Wypróbujcie sobie też naszej folii. Myślę, że nie pożałujecie. Dziękuję ślicznie jeszcze raz. Trzymajcie się, hej.